Właśnie jedziemy po PlayStation cztery, więc cóż no, jaram się niesamowicie. Jeżeli chcecie szybko, tanio i bezpiecznie kupić coinsy, koniecznie sprawdźcie nowe źródło. Link w opisie. futcoins kropka pl, płatność przelewem, PaySafeCardem i S M S-em oraz liczne konkursy na fanpage'u. Zapraszam.
O kurwa!
Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie w odcinku, na który czekałem od tak długiego czasu. No, jeżeli śledzicie mój kanał, to wiecie. Naprawdę, nareszcie, nareszcie udało mi się dokonać zakupu Sony PlayStation cztery. Tutaj w tej wersji jest dodatkowo z G T A pięć i Raymanem Legends. Teraz dokonam unboxingu tej niesamowitej konsoli, no i tak na dobrą sprawę nowej ery w historii mojego kanału. Bo ta konsola to jest zupełnie nowa jakość na streamach. To jest zupełnie nowa jakość materiałów, ponieważ materiały będą w tysiąc osiemdziesiąt p, czyli będą w jakości Full H D, już nie siedemset dwadzieścia. To jest jakość sześćdziesięciu klatek dla mnie do grania i to są po prostu nowe możliwości. Niesamowite dla mnie, niesamowite przeżycie też dla mnie. No ale nie przedłużając, rozpocznijmy sobie od rozpakowania. Tutaj wcześniej pani tylko i wyłącznie sprawdziła, czy wszystko jest w środku. Ja nie specjalnie nawet nie, nie sprawdzałem, szczerze powiedziawszy, bo chciałem mieć ten element zaskoczenia w momencie, gdy to będę rozpakowywał. Więc... O! Tutaj mamy już główną zawartość. Tutaj mamy tylko takie eleganckie pudełko, które bardzo ładnie jest stylizowane na, na grafikę z G T A. Tutaj z tyłu mamy jeszcze informację, już wam ją daję. E, informacje mamy o tym, co możemy jeszcze sobie znaleźć, jakie możliwości nam prezentuje Sony PlayStation cztery. Naprawdę, no niesamowicie się cieszę, co chyba nawet słychać po moim głosie, co, co słychać po, co widać po zdjęciach na Instagramie, co widać po zdjęciu na moim Facebooku. Jeżeli nie macie mnie zafollowowanego na Instagramie i zalajkowanego na Facebooku, to serdecznie was tam zapraszam, bo tam są, jest multum informacji o mnie. Ale przejdźmy teraz do najważniejszego, czyli do zawartości tego białego kartonu. Tutaj mamy informacje dotyczące PlayStation cztery, bezpośrednio jego specyfikacji. No i jest!
Najważniejszy po prostu element tego wszystkiego. Dodatkowo mamy tutaj Raymana Legends, tak jak mówiłem, zakupiłem sobie w zestawie z Raymanem Legends. I oczywiście z Grand Theft Auto pięć. Nareszcie mam tą grę w moich rękach, no niesamowicie się cieszę. A na Raymana jak najbardziej również, ponieważ bardzo, ale to bardzo mi się spodobała część Rayman Origins. Zresztą ja bardzo lubię Raymana, mam Raymana też na PlayStation dwa i jeden. Bardzo lubię Raymana, więc naprawdę bardzo się cieszyłem na możliwość zakupienia sobie tej gry za sześćdziesiąt złotych w zestawie w Euro R T V A G D. Zakupiłem cały ten zestaw za tysiąc siedemset pięćdziesiąt osiem złotych. Więc jak dla mnie, jak na całkowicie nową fabrycznie konsolę, jest to dobra cena. Oprócz tego, tutaj mamy jeszcze gry, to gry dam tutaj po prostu. Oprócz gier oczywiście mamy książeczki, zapraszamy do świata PlayStation, gdzie mamy opisane pokrótce korzystanie z ekranu, opis po prostu jak funkcjonuje całe PlayStation, od czego zacząć, montaż, korzystanie z ekranu, no cały opis interfejsu, instrukcję obsługi, kolejną instrukcję, no oczywiście papierkowa robota jak zawsze. I pada, którego aż się nie mogę doczekać, aż go pomacam i go chyba przypadkowo uruchomiłem. Nie mogę się doczekać, aż w końcu pomacam mojego nowego pada. To jest po prostu, to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Pad jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie wykonany. Tutaj jest oczywiście powłoka z ekranem dotykowym. I oczywiście sygnał świetlny, no nie ma, że się mój pad jeszcze synchronizował oczywiście z żadną konsolą. Naprawdę jestem super zadowolony w porównaniu z, energo-, z ergonomią pada z P S dwa, P S trzy, P S jeden, bo te pady były praktycznie takie same. No to jest naprawdę niebo a ziemia, naprawdę. Super są to, że w końcu mamy zakrzywione bumpery, nareszcie jak na Xboxie. Są wklęsłe gałki, które są nareszcie naprawione, nie ścierają się od razu. No i naprawdę pad jest fenomenalny. Dobra. Ale oczywiście oprócz pada mamy tutaj kolejny element zawartości, czyli okablowanie. Jak to się otwiera? Chwila. A, dobra, w ten sposób. Trochę mało to subtelne jest. Dobra, okablowanie. Zerknijmy sobie do środka. Dobra, mamy taką oto słuchaweczkę, zestaw słuchawkowy bardziej, który pozwoli nam komunikować się za pośrednictwem PlayStation z naszymi znajomymi. Tu go wpinamy i już jesteśmy połączeni. Naprawdę super opcja, że dorzucili coś takiego. Może jest to mało komfortowe, ale naprawdę wspaniale, że dorzucili coś takiego, że od razu możemy już rozpocząć zabawę ze znajomymi. Super, bomba. PlayStation naprawdę bardzo duży plus u mnie za to. Chwila, schowam to z powrotem. Wszystko schowam, nawet nie, nie wiem, czy słyszycie, ale trzęsie mi się głos. Tak trochę. Ale jestem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo podekscytowany.
Dobra, mikrofon schowany. Oprócz tego oczywiście e, pad do zasilania e, kontrolera, do podłączenia kontrolera. Zasilacz, który jest dosyć dziwnie mały. Nie ma tutaj żadnej takiej skrzynki. O, no to jestem... A, bo chyba zasilacz jest już w PlayStation, tak mi się wydaje. I oczywiście kabel H D M I. Ok, takie standardowe wyposażenie. Teraz przejdźmy chyba do najważniejszego. Czyli do Sony PlayStation cztery. Pozwólcie mi, że tutaj karton zabiorę, bo już on nam w tym momencie tylko i wyłącznie przeszkadza. Jest oto i ona. Niesamowicie ładna, wręcz piękna konsola, ten jej kształt jest naprawdę piękny. Ach. Zastanawiałem się, czy nie wziąć sobie białej wersji i byłem naprawdę bardzo mocno przekonany nad białą wersją, ale ostatecznie zadecydowałem, iż nie. W związku z tym, iż nie pasowałaby mi ona całkowicie do wystroju mojego pokoju. No, mam nadzieję, że rozumiecie mnie, ale mam cały pokój w barwach, że tak to określę. Cały pokój jest w barwach, cały sprzęt jest w barwach czarnych, więc to najzwyczajniej w świecie by mi nie pasowało. No i dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten mój unboxing mojego zestawu. Spytacie się, gdzie jest FIFA. Na FIFA zbieram na livestreamach, w związku z czym zapraszam was serdecznie na moje livestreamy. Możecie wesprzeć mój kanał. Na FIFA zbieram na livestreamach, a jak na razie mam te dwie niesamowite gry. Oczywiście pada, no i to największe, najwspanialsze cacko, czyli konsole. O, niesamowicie się cieszę. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Z tej strony był oczywiście n3jxiom i na razie. Cześć.